Cześć! Czy kiedykolwiek towarzyszyło Wam uczucie bycia pochopnie ocenionymi? A może Tobie zdarzyło się przykleić komuś etykietkę? Kobieta, mężczyzna, za stary, za młody, z dziećmi, bez dzieci, gej, niepełnosprawna, introwertyk. Zdarza się, że sami wpadamy w pułapki myślenia, z góry ustalone schematy. A gdyby tak w człowieku zobaczyć człowieka? Otworzyć się na niego, chcieć go poznać z całą jego wielowymiarowością. Przecież człowieka nie da się opisać jednym słowem. Jesteśmy Fundacją Diversity, Equity, Inclusion Alliance i wraz z Better oraz gronem partnerów biznesowych i społecznych chcemy mówić o pozytywnej sile różnorodności. Sile, która łączy, uczy szacunku dla drugiego człowieka, przedstawia wartość, jaką zespoły, organizacje, my wszyscy czerpiemy z różnorodnych perspektyw i doświadczeń. Dlatego wspólnie realizujemy kampanię społeczną Powiedz Cześć Różnorodności. Przedstawiamy w niej ludzi z konkretnych organizacji, oddajemy im głos, pokazujemy ich historię. Jesteśmy ciekawi także Twojej. Daj nam się poznać. Wejdź na stronę cześćróżnorodności.pl, stwórz swój plakat i pokaż, że bliskie jest Ci hasło kampanii Człowieka nie da się opisać jednym słowem. Powiedz cześć różnorodności.